Wybaczcie za tą przerwę taką niespodziewaną. Miałem wizytę w pokoju. Coś wziąłem po, po drodze z wrażenia. O, łuk. Poczekajcie, napiję się czegoś. Oj, susza. Susza, susza. <clears throat> Alright. To jakaś ochrona, coś tam, zamrożenie. A ty co, Garfield, taki żeś wesoły? Mm, nie wiem skąd przyszedłem. No stamtąd. No dobra, stamtąd przyszedłem. Co tam się tak tłucze? Nie wiem, czy słyszycie, mam mały remont. Stąd też nie mam za bardzo warunków do nagrania. Nagrywam kiedy tylko mogę, kiedy jest coś w spokoju. Ale w sumie to mi tak nie przeszkadza, bo wiem, że mi nikt nie wparuje tutaj. Nagle. Au, widziałem. What? Dobra. Zablokowali wszystko. Ej, to są... Denerwują mnie nieraz te potworki. Dobra. Y... Dobra, biorę wszystko po kolei. What? Co za standard? Mniejsza. Pęknięty żar przepływu broń. Do zbroi. Można. Bardzo chętnie bym to sobie wsadził. W zbroję. Bez skojarzeń. Ja nie mogę chyba. Ten. A do broni możesz? Możesz chyba. Nie wiem, nie widzę, zasłania mi to. Ten opis. Wsadziłeś się? Dobra, plus trzy do elektryczności, niechaj będzie. Pierścień, karabin. Mhm. Jakbym był alchemikiem, czy jak to tam się nazywał, ten mag, to bym może i wziął. Taki pierścionek to jest, wywalam. Okej, tu jest zwój identyfikacji. I co nas tu spotka? Te dwa koksy tu stoją. To z niego taki koks jak ze mnie murzyn. I coś tu będzie. No nic tu nie będzie ciekawego. Garfield jak sadzi tą kulę ognia, to... O, kapliczka uzdrowienia, czyli możemy przyszaleć. Chodź tu.
Ile nam już tu zajmuje? piętnaście minut, czyli jeden odcinek już jest. Tak sobie myślałem, żeby robić e, takie cięcia co chwilę. Znaczy dojdzie piętnaście minut i cięcie jakby. Żebym nie musiał dzielić, żeby było równo po piętnaście minut, ale za dużo roboty. Za dużo roboty, wiecie. Szkoda takiego właściwie to czasu, szkoda. Ojej, sporo tych rozgałęzień tu jest. Pojęcia nie mam, które wybrać. Tu się wszystko na łeb wali. No, czyli dobrze. Tędy na pewno nie. Ojej, sporo się dzieje. A, to się świeci, zaczęło się świecić, świecić. Przez te obrażenia chyba. Znaczy przez ten bonus. Chyba coś mi się tu pojawi. Wziąłem, wziąłem, dobra. Tak więc jeszcze tu gdzieś było rozgałęzienie, ale stąd chyba przyszedłem. Tak, stąd przyszedłem. Czyli nie mamy do wyboru tu iść. A tam nie pójdę? Albo tam. I tam. No i niech będzie. Najwyżej jeszcze wrócimy tam. Jest na maczuga. A chyba wiem co to jest. Oj, wiem co to jest. Szkielet. Wiem co to jest. Tam pójdziemy, tak na wszelki wypadek. William Peszeta tysiąc sześćset. A tu co jest? Aha. Tu jest złoto. Nic więcej. Okej. Mam nadzieję, że już całą tą kopalnię, znaczy jaskinię zwiedzimy. O, coś tu może być ciekawego. Zdaje mi się, że coś może być ciekawego. Pięknie, tylko że mi czemu F P S spadają. Możliwe, że ma za mało miejsca na dysku, ale co to? Ciężki kry... Kl... Jak? Kirys chyba. Czekajcie, no tak. Bo nie widzę za dobrze dzisiaj. E, nie. Tym bardziej. Wow, się zbierałeś do tego trochę.
Dobra. Urna, urna i ta wybuchnie. O, nie wybuchła. Różdżka zaraz. No ciekawe, jakbym był magiem, to ciekawe. <clears throat> Grzybnia. Wow, sporo się dzieje. Yy, bo braknie many. Brakło many. No pij to. <clears throat> Nie, super. Podoba mi się ta grafika. Te efekty i tak dalej. I kolejna sława. Znaczy, kolejne punkty sławy. Wow. I tak, co to jest? Złoto. Oj, tajemniczy pistolet. Nie opłaca mi się brać pistoletu. Jakiś pierścionek. Oj, co, co ty masz w tym ekwipunku, co? Miksturkę się wypije. To się wywali. To też się wywali. Za dużo tych miksturek kupiłem. Yy, się sprzeda ten pistolet. Pewnie ma jakieś kozackie T T. No tak, niestety mi, dla mnie ten pistolet nie bardzo. Chociaż ma duży kaliber. Największa szybkość ataku. Dobra. E, tak, te rękawice się tu, out. I co? Co to daje? Trwale zwiększa obronę. Wypij to. Nawet nie wiedziałem, co to jest. Nie chciałem się z tym bardzo bawić. Ten pierścień, może coś będzie fajnego. Eliksir żywotności. Dobra, chodź tu. Okej, jakiś pierścionek. dwadzieścia trzy do elektryczności, osiem do obrażeń typu elektryczne, jeden przedmiotów magicznych znajdowania. Nie, ja wolę mieć na truciznę. Więc no, tam jeszcze jakiś poziom jest. Ojej, jej, sporo. Chyba się jednak nie wyrobię w tym odcinku. To trzeba jednak dłuższą sesyjkę zrobić. Tak, jak będę miał czas, nagram. Nagram trochę dłużej tego Torchlighta, bo ostatnio za dużo tego asasyna jest. Się asasynujemy cały czas. Tak sobie pomyślałem, winda.
Tak sobie pomyślałem dzisiaj, żeby... Yy, jak skończę jedynkę, to oczywiście Assassina, jak skończę jedynkę, to nagram dwójkę. Jak sobie pomyślałem, żeby poczekać i ten... Przeszkadza mi ta kamera. Żeby poczekać i ten... No. I nagrać dwójkę, jak mi limit zniosą, ale to mi zniosą w listopadzie. No, co jest? Aha, fajnie. Bo nie widziałem nic. Więc sobie myślę, jeszcze się zastanowię. O, schodź na dół. Jaki czas? dwadzieścia siedem minut. Dobra. Lecimy na dół. Za dziesięć czwarta. Tak zawsze to parę odcinków będzie tego Torchlighta. Poziom dziewiętnasty. Czyli już będzie hardkorowo. No nic, lecimy. Tak, jeszcze yy, film będą teraz słabszej jakości, bo prędkość mojego internetu, co to jest, yy, nie pozwala, żebym wrzucał filmy jakości bardzo dobrej. Bo to schodzi po prostu ze mizem, z tym, ze z tym, schodzi <laughs> trzy godziny, jeden odcinek. A jak jakoś teraz, jaką teraz widzicie, to mi się wysyła wszystko w godzinę. Więc no way, nie? Nie chcę tego czytać. To jest Ulrek, wędrowny handlarz. Jak ty wyglądasz ogólnie? Aha, wypiąłeś się na nas dupą. Jednym słowem, dobra. Tu jest jakiś chętny. Oj, poziom jest potrzebny jak najszybciej. Bo te budki chcę już sobie włożyć. Cel nadrzędny tego odcinka. Po co to mi się? Winda. Aha, ja myślałem, że to jest jakaś winda na dół, to... <laughs> Dobra, tego nie było. Tu coś jest. Tu jest coś na dół się schodzi. Chyba nic... No tak, nic takiego, czyli tam trzeba iść w tamtą stronę. Jakieś rękawice czy coś. Trzewiki. Nie zbieram ani tego, ani... Aha, co za... Kopacz jakiś, kret jeden. Złoto. Wytrzymałe są. Kopacze. Ze zbroją. Co mi dasz? Buty. Nieznany miecz. Co za miecz? Już taki nieznany. No tak, tych nie zdążę włożyć od następnym. Siedem zbroi. O Jezu, ile żywotności dają. Ale ja jednak te sobie założę. Dają <laughs> zbroi, znaczy obrony.